Mimo że Nick Fury zapowiedział projekt Avengers już w scenie po napisach w pierwszym filmie o Człowieku Puszce, to Marvel nie był do tego przygotowany. Studio Marvel musiało zrobić filmy o przynajmniej większości superbohaterów, tak abyśmy zdążyli się z nimi zaprzyjaźnić, zanim zbiorą wszystkich do kupy w jednym filmie. Produkcja filmu z wieloma bohaterami naraz była ryzykownym posunięciem, ale jak historia pokazuje, opłaciło się. Film Avengers stworzył historię i to, jak od tej pory będziemy spoglądali na kolejne produkcje M C U, nie wspominając już o fakcie, że na konto Marvela wpłynęło ponad miliard dolarów. Za chwilę usłyszycie dziesięć niesamowitych faktów z filmu Avengers z dwa tysiące dwunastego roku. Zapraszam. Avengers miało kategorię wiekową R. Wielu fanów na całym świecie narzekało, że filmy Marvela są zbyt prorodzinne. Prawda jest taka, że Avengers miało problemy, aby na początku nie mieć kategorii R. Oczywiście taka kategoria, która oznacza film dla dorosłych, nie, nie taki, o jakim myślicie, znacznie uszczupliłaby wpływy z kinowych kas. Twórcom zajęło to aż trzy podejścia, aby M P A A, czyli Motion Picture Association of America, zmieniło zdanie i kategorię na P G trzynaście. Przyczyną tego całego zamieszania była jedna scena. Scena śmierci agenta Coulsona. Oryginalny scenariusz mówił, że Loki ma przebić agenta włócznią na wylot, ale M P A A stwierdziło, że jest to zwyczajnie za mocne. Reżyser Joss Whedon zmienił scenę na bardziej przyjazną dla młodego widza. Zamiast przebijania na wylot mamy stare, dobre dźgnięcie w plecy. No i ta bezcenna reakcja Thora. Pepper Potts nie nosi butów. Dość nieoczekiwanie niektóre sceny z udziałem Roberta Downeya juniora musiały być kręcone ponownie. Później przyrównano go do Toma Cruise'a, który zresztą miał grać Ironmana. Wszystko związane jest ze wzrostem. W scenach, gdzie widzimy Gwyneth Paltrow i Roberta Downeya juniora, ta pierwsza nie nosi butów. Twórcy filmu powiedzieli nam, że Pepper Potts jest wolnym duchem i że nienoszenie butów jest jej manifestacją. Prawda jest jednak nieco inna. Wzrost Roberta to sto siedemdziesiąt dwa centymetry, a wzrost Gwyneth to sto siedemdziesiąt pięć centymetrów. Podczas kręcenia wspólnych scen Pepper była bez obuwia, a Tony nosił specjalne buty z wysoką podeszwą, aby wyglądać na wyższego. Ludzie to dopiero mieli problemy, co nie? S M S-y. O tym, że aktorzy wcielający się w postaci naszych ukochanych superbohaterów są dobrymi przyjaciółmi, wychodzą na imprezy, spotykają się, krążą już legendy. Jedyna różnica polega na tym, że oryginalna szóstka nie spędzała ze sobą zbyt wiele czasu na planie. Było tylko kilka scen, gdzie wszyscy byli razem w jednej scenie. Chris Evans stwierdził, że coś z tym trzeba zrobić. Wysłał do wszystkich S M S-a o treści Assemble, co znaczy zbieramy się. Wszyscy spotkali się i wyszli na imprezę. Clark Gregg, czyli filmowy agent Coulson, wyjawił tą ciekawostkę w jednym z wywiadów. Powiedział też, że był to najlepszy S M S, jaki w życiu dostał. Historia Hawkeye'a.
Hawkeye nie miał lekkiego życia pośród superbohaterów. Miał kilka fajnych momentów, ale kiedy ujawniły się pierwsze rankingi ulubionych bohaterów, Hawkeye niemal zawsze był na dole tej tabeli. Gdyby Joss Whedon nie zmienił scenariusza, to Hawkeye byłby zupełnie inny. Joss podobno napisał szczegółową historię Clinta, niestety wydłużyłoby to film, co nie mogło mieć miejsca. Plotki mówią, że historia Clinta pokazywała go jako byłego cyrkowca trenowanego przez grupę superzłoczyńców, którzy zmuszają go do walki z Avengersami. Generalnie jego geneza z Ziemi sześćset szesnaście. Długofalowe gagi. Niektóre sceny w filmach M C U nie mają znaczącego wpływu na fabułę i są raczej tak zwanymi zapychaczami. Scena, w której Tony Stark w stroju Ironmana wlatuje do turbiny napędzającej helicarrier, aby ją naprawić, jest jedną z nich. Oglądając film wiemy, jak to się dla wszystkich skończyło. Wszystko skończyło się w porządku, ale od Zimowego Żołnierza helikariery agencji S H I E L D wyposażone są w nową technologię nikogo innego jak Starka, dzięki której pojazdy nie muszą mieć obrotowych turbin, które uszkodziły Ironmana. Ant-Man i Osa. Kiedy ogłoszono, że Ant-Man i Osa nie znajdą się w pierwszym filmie o grupie Mścicieli, fani poczuli się zdradzeni, ponieważ w komiksach ta dwójka była jednym z założycieli grupy. Początkowo był jednak plan, aby ich dodać do finalnej wersji. Niestety Joss Whedon w końcu ich wyciął. Powód był dość jasny. Studio Marvel miało plany od samego początku istnienia M C U, aby Ant-Man dostał swój solowy film i nie chcieli, aby jego postać została wprowadzona w innym filmie niż jego solowy. Reżyser wyjaśniał później, że początkowo chciał, aby w filmie pojawiła się sama Osa, zastępując Czarną Wdowę. Jednakże musiał zapomnieć o tamtym scenariuszu, ponieważ nie czuł, że to dobry sposób na wprowadzenie Osy do M C U. Głos Hulka. Zaraz sobie pomyślicie, ale jaki jest z tym problem? Wystarczy obniżyć głos Marka Ruffalo o kilka oktaw i po problemie. Jednak głos Hulka składa się z czegoś innego. Tak jak w przypadku Parku Jurajskiego głosy dinozaurów to zlepek kilku różnych zwierząt, tak w Avengers głos Hulka to zlepek kilku osób. Dźwiękowiec Chris Boyes powiedział w wywiadzie, że głos Hulka to było niemałe wyzwanie i że składa się z głosu Marka Ruffalo, Lou Ferrigno, który też zresztą grał Hulka od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego i dwóch bliżej nieznanych osób z Nowej Zelandii. Wszyscy chyba pamiętacie scenę, w której Hulk rzuca Lokim jak szmacianą laleczką, prawda? Jako że Hulk to postać wygenerowana komputerowo, specy od bezpieczeństwa stwierdzili, że przywiążą linę do nogi Toma i pociągną mocno, kiedy Hulk złapie go za nogę.
Problem w tym, że nikt mu dokładnie nie powiedział, kiedy to się stanie, więc szok na jego twarzy był autentyczny. Wyczucie czasu. Jeżeli w filmie jest jakieś odliczanie, to wiecie, jak to zwykle bywa. Ostatnia sekunda może trwać nawet dziesięć minut, tylko po to, aby bohater w ostatniej chwili uratował całą ludzkość. W przypadku Avengers jest jednak nieco inaczej. Kiedy walka z Chitauri nabiera nieoczekiwanych rozmiarów, rząd decyduje się rzucić atomówkę na Nowy Jork. Kiedy pilot myśliwca wystrzeliwuje rakietę, mówi, że do zderzenia zostało dwie i pół minuty. Od tego momentu do momentu, kiedy Tony Stark wleciał z rakietą do innego wymiaru, minęło w filmie dokładnie dwie minuty i trzydzieści sekund. Szacunek. Nawyki żywieniowe Tony'ego. Robert Downey junior często improwizuje na planie. I nie mówię, że to jest złe, bo to często dodaje autentyczności i komizmu do sceny. Scena, w której Thor miał coś powiedzieć Lokiemu, ale przeszkodził im Iron Man, jest jedną z nich. Kiedy Thor i Iron Man w końcu wylądowali w lesie, Tony powiedział to.
You have no idea what you're dealing with.
Uh, Shakespeare in the Park? Doth mother know you weareth her drapes?
This is beyond you, Metal Man.
Ten tekst kompletnie wszystkich wyprowadził z równowagi. Kolejną improwizacją był moment, w którym Tony powiedział, że jeden z agentów gra w grę Galaga.
Uh, raise the mizzenmast, ship topsails. That man is playing Galaga. Thought we wouldn't notice, but we did. How does Fury even see these?
Kolejna scena wyglądała tak, że Robert Downey junior pochował w laboratorium jedzenie tak dobrze, że nikt tego nie zauważył. Kiedy Tony i Steve mają tą poważną rozmowę i kiedy ten pierwszy oferuje temu drugiemu ciasteczko, nikt się tego nie spodziewał. Nie było tego w scenariuszu, ale wyszło tak dobrze, że scena została w filmie. Niewidzialna broda. Scena po napisach w Avengers jest już legendarna. Mściciele siedzą w knajpie i wcinają kebaby. Ta scena była kręcona w ostatniej chwili. Kevin Feige wyjawił, że ta scena została nagrana tuż po premierze filmu, kiedy to wszyscy aktorzy rozeszli się w swoje strony, aby nagrywać inne projekty. Czy zauważyliście, że Steve Rogers nic nie je? To dlatego, że miał przyklejoną protezę do szczęki, która zakrywała jego brodę, którą zapuszczał do filmu Snowpiercer. Chris Evans zakrywa twarz ile tylko się da, ponieważ peruka i sztuczna szczęka nie wyglądały zbyt dobrze, więc musiał jakoś ratować sytuację. Dobrze, że twórcy nie poszli w stronę, w którą poszło D C E U i nie użyli C G I na brodzie, bo to byłby początek nowej fali memów. Nie muszę chyba wspominać, że obroty kebabowni wystrzeliły przez dach niczym rakieta.
Jeżeli macie jakieś ciekawostki związane z filmem Avengers z dwa tysiące dwunastego roku, podzielcie się nimi w komentarzach, a ja już teraz zapraszam Was do innych moich filmów, jak również do nowo powstałej strony na Instagramie, do której link możecie znaleźć w opisie, jak również na ekranie. Zapraszam w szczególności tych, którzy chcą dowiedzieć się, jak wygląda behind the scenes nagrywania tych materiałów, które właśnie teraz oglądacie. Trzymajcie się, na razie.